Po drodze do Rzeszowa też nieraz już imponował formą. Do upałów zapewne jest przyzwyczajony, trenuje w takich warunkach, jeździ również na innych wyścigach, więc zobaczymy, jak się potoczą losy ucieczki. To wszystko bardzo interesujące, ale masz rację. On cały czas mówi, uspokaja, że na tych najważniejszych górskich etapach będziemy jechać na Rafała, ale gdyby się okazało, że przed najważniejszymi etapami jego przewaga z bonifikat urośnie do ponad minuty, no to potem on sobie może na etapie jechać dla Rafała, natomiast w całym wyścigu zgarnie główną premię sam i tyle go będzie widać.
Może tak być, <laughs> może tak być. Miejmy nadzieję, że się mylimy, natomiast no faktycznie dobrze byłoby, gdyby ta ucieczka dzisiaj dojechała. Niestety nie ma w składzie Polaków. Odjazd zawiązywał się dzisiaj prawdopodobnie w wielkich bólach. Nie było mnie tam, nie widziałem, natomiast z tego co wiemy, co widzimy w książce wyścigu, zawodnicy zaraz po starcie mieli do podjechania dość stromy i dość długi podjazd prowadzący właśnie z tej fabryki sponsora wyścigu firmy Olimp. Wyjeżdżali, wyjeżdżali dość długim podjazdem w, okoli, w stronę Dębicy, więc ten odjazd, który pojechał, no tam są dobrzy zawodnicy, bardzo dobrzy zawodnicy. Osobiście spodziewałem się, że będzie tam więcej, więcej, większy będzie skład osobowy tego odjazdu, no ale to co mamy radzi sobie dobrze. dwie minuty czterdzieści cztery przewagi, dobre nazwiska, Moreno Moser, T J Van Garderen, Maxime Monfort, także naprawdę, naprawdę oni mają potencjał na to, żeby, żeby nie dać się dzisiaj złapać.
Van Garderen wygrał w tym roku etap na Giro, był także dwa razy piąty w wyścigu Tour de France, a więc to jest nietuzinkowa postać, kolarz grupy B M C. Wiadomo, że B M C w tym wyścigu już jedzie na innego zawodnika do klasyfikacji generalnej, czyli na Dylana Teunsa, który przyjechał w ostatniej chwili i okazał się być w najlepszej formie. Moser też wiadomo nawiązuje do swoich sukcesów z dwa tysiące dwunastego roku. No ale Moser ma bardzo dużą stratę w klasyfikacji generalnej, osiemnaście czterdzieści osiem, więc przydałoby mu się oczywiście do życiorysu zwycięstwo etapowe, o kolejnym wygranym Tour de Pologne raczej nie ma co marzyć. Van Garderen ma dwie minuty pięćdziesiąt osiem sekund straty, czyli też mogą go tu puścić, znaczy może, może dzięki swojemu i kolegów wysiłkowi zapracować na etapowe zwycięstwo, ale nie zagrozi prawdopodobnie Saganowi, bo nie przewidujemy, aby Sagan aż tak miał osłabnąć na mm, tych podjazdach. Strzyżów, Strzyżów, proszę Państwa, kiedyś był tu start etapu w Tour de Pologne.
Teraz też jest troszkę pod górkę. Adam Yates widoczny w peletonie, jeden z bardzo zdolnych górali z grupy Orica Green Edge. Orica swoją drogą, nie Green Edge, tylko Scott, przepraszam, to już przeszłość z Green Edge'em. Orica sporo ugrała do tej pory na siedemdziesiątym czwartym Tour de Pologne. Wczorajsze zwycięstwo Caleba Ewana było takie najbardziej wyraziste, ale byli widoczni także wcześniej. Przecież Jack Haig straszył wszystkich, odjeżdżając w końcówce etapu do Szczyrku. Yates też tam był wysoko, więc ładnie jadą, ładnie jadą, pokazują się w takich kluczowych momentach. A to klasyfikację po wczorajszym etapie.